Cześć! Jak kilku z Was zapewne zauważyło, ostatnio na kanale Yegalisk Show nie pojawiało się tak dużo filmików. No i myślę, że jestem Wam winien trochę wyjaśnienia, dlaczego tak się stało. Otóż w zeszłym tygodniu, nie pamiętam dokładnie dnia, miał miejsce pewien incydent. Otóż mój dobry kumpel Zwieracz i jego kolega Michał, którzy są z Ligi Master, gadali sobie ze mną, no i tam narzekałem, o nie idzie mi strasznie, tkwię w tej platynowej lidze i co ja mam teraz zrobić, żeby przejść wyżej i tak narzekałem. No to Zwieracz powiedział, nie pierdol, chodź zagramy. I kiedy Zwieracz spuszczał mi tęgi w pierdol, tęgie cęgi dostawałem od Zwieracza, jego kolega się po prostu przyglądał. Potem się zamienili miejscami i to Michał spuszczał mi w pierdol, kiedy Zwieracz patrzył. Po takim przeżyciu byłem dosyć przybity, jednak również zmotywowany do tego, co Zwieracz sympatycznie nazywa nakurwianiem ladera. Otóż zacząłem ostatnio nakurwiać ladera ile wlezie, po to, żeby trochę podciągnąć swojego skilla, bo jednak uznałem, że no staram się wszystkich uczyć o tym StarCrafcie i opowiadam, jak ci najlepsi grają i w ogóle i bla bla bla. Tak czy inaczej wypadałoby, żebym trochę więcej wiedział o tej grze i żebym trochę lepiej w tą grę grał. I stąd też ostatnimi dniami główna rzecz, którą robiłem, to edukowałem się w temacie StarCrafta po to, żeby móc wam przynosić lepszy content. I teraz już trochę się poprawiłem, dostaję już graczy z Diamentowej Ligi, a zatem zmiany nadchodzą, Yegwen będzie coraz lepszy. A dla Was będę przygotował lepsze i bardziej merytoryczne show niż wcześniej. Natomiast dzisiejszy odcinek, jak zauważyliście zapewne, jest radiem Yegalisk, a w Radiu Yegalisk przyglądamy się ciekawostkom, nowinkom i innym pierdołom ze świata StarCraftowego. A zatem pozwólcie, że zaczniemy od ogłoszeń parafialnych. Otóż sezon 3 został już oficjalnie zalokowany. Odbyło się to w ostatnią środę, czwartek, coś w tym stylu. Tak czy inaczej, teraz już do momentu, kiedy rozpocznie się nowy sezon, a nowy sezon rozpoczyna się 24 października, wszystko jest zablokowane i nie możemy awansować do nowej ligi, nie możemy również spaść, co jest dla nas dobrą informacją, ponieważ możemy sobie ponaparzać, poprzegrywać, a i tak nas teraz nie zrzuci, a zatem jeśli ostatnio mieliście spadek formy, boicie się tego, że zrzuci was do niższego ladera, spokojnie sobie ponaparzajcie, bo macie po prostu na to czas aż do 24 i do tego czasu macie możliwość odbicia się od dna i rozpoczęcia nowego życia, tak jak zrobił to Yegwen. Jednocześnie warto zauważyć, że nie narasta nam już bonus pool, jednak te punkty, które się skumulowały, można wydać. Kolejne ogłoszenie.
Już w najbliższy piątek od godziny 18 naszego czasu lokalnego mamy wielki, wspaniały, zarąbisty, przewyrąbisty, warto przecież by wam pokazał tutaj, event zwany BlizzCon. I BlizzCon 2011 to będzie mega impreza, również StarCraftowa, ponieważ gracze z całego świata, którzy uczestniczyli w lokalnych Battle.net Invitationalach, będą teraz rywalizowali ze sobą o tytuł najlepszego gracza na świecie w StarCrafta w corocznym turnieju organizowanym przez Blizzarda. A zatem, kto nas będzie właściwie reprezentował? Nie wiem, czy jeszcze pamiętacie, ale z Europy jedzie dwóch typków. Jedzie Ret oraz Naniwa. Tak naprawdę Naniwa to niech se jedzie, niech tam w pierdziel spuszczą porządnie Koreańcy, niech go dopadną w ciemnej uliczce, natomiast będziemy cheerować dla Reta, będziemy cieszyć się, jeśli Ret wygra, będziemy kibicować mu do samego końca. Jednak trochę martwi mnie obecność takich dwóch typków jak Nest i MVP. Ci kolesie to są kozacy, kozacy, którzy już od dawna mieli bardzo solidny performance w StarCrafcie i ich kondycja wcale nie spadła. A zatem reszta świata będzie miała porządny problem z pobiciem tych dwóch koreańskich partycypantów, Boże, jakie słowo, <laughs> tych dwóch gości z Korei. No i zobaczymy, jak to się wszystko rozegra. Czekamy na BlizzCon, przypominam, już w ten piątek, potem w sobotę. Niestety BlizzCon nie jest za darmo. Jeśli chcecie pooglądać BlizzCon z zacisza domowego, musicie uiścić opłatę w wysokości 30 euro. Zależy wszystko od waszego portfela, nie chcę nic sugerować. Jest to rozsądna cena za to, co dostajemy, ponieważ dostajemy aż 4 różne streamy contentu i mamy content StarCraftowy i Warcraftowy. Jeśli jesteście fanem Blizzarda, to warto sobie coś takiego obejrzeć, ponieważ ta impreza jest dobrze zrealizowana i aż przyjemnie się tego ogląda. Jednakże przejdźmy dalej. Ostatnio pojawiły się pytania w stylu Yegwen, co ty gadasz? Co ty żartujesz, że oni się nudzą na początku gry, jak oni przecież mikrują workerami? No i właśnie, pomyślałem, że to jest dobry moment po to, żeby wyjaśnić, do czego tak naprawdę sprowadza się mikroworkerami. Otóż to, jak na początku gry rozmieszczacie workerów na Mineral Patche, tak ma znaczenie. Jednak żartowałem sobie z graczy, dlatego że ma znaczenie właściwie minimalne i w teorii oczywiście do którejś tam minuty gry odpowiednio mikrując workerami jesteśmy wyciągnąć nawet w stanie do około 100 minerałów więcej. Jednak chciałbym zauważyć, że mikrowanie workerami jest bardzo intensywne i często prowadzi do pomyłek, a zatem jeśli jesteście w niższych ligach, jeśli nie jesteście w lidze Master, nie traćcie na to czasu, szczerze mówiąc, dlatego że są ważniejsze rzeczy. <clears throat> Uj.
Wraca grypa. Są ważniejsze rzeczy, takie jak na przykład skautowanie dokładne i trzymanie swojego skautującego robotnika przy życiu, a nie tylko ustawianie swoich robotników. A zatem, żeby sprawę wyjaśnić, tu jest cały wątek, który się tym zajmuje. Oczywiście wszystko jest na dole w linkach. Tam na dole pod dzisiejszym Yegalisk Radio są linki i w tych linkach jest wyjaśnione. Otóż robotnicy tak naprawdę na początku gry, żeby dać wam jakieś bardziej konkretne liczby, oczywiście wszystko jest w tym artykule, ale 24 minerały w ciągu minuty daje nam ułożenie workerów na close patchach, po dwóch workerów na close patchach. Natomiast jest to bonus, który istnieje wyłącznie do czasu, kiedy zaczynamy mieć już pełną saturację workerów, czyli workera na każdym patchu, ponieważ wtedy z każdego patcha tak samo workerzy przynoszą minerały w tempie około 104, 102, przepraszam, w 102 na minutę i wtedy żadne mikro nie ma znaczenia, ponieważ już wszyscy przynoszą tak samo minerały. Zatem przeczytajcie sobie ten artykuł, być może zrobię w najbliższym czasie odcinek poświęcony dokładnie temu zagadnieniu, po to, żeby dokładnie to wytłumaczyć i pokazać. Jednak show must go on, przejdźmy dalej. Chciałbym polecić Waszej uwadze również taki fajny patent, jakim jest wywiad z Carmaciem przeprowadzonym przez Team Liquid na Interex Team Masters. Wywiad jest całkiem, całkiem soczysty i szczerze mówiąc Carmack zyskał dużo w moich oczach po tym wywiadzie. Natomiast ten dziwny gościu, który wygląda jak ostatni Mohikanin, on nie do końca sobie radzi w tym wywiadzie. Tak czy inaczej obejrzyjcie sobie, warto spędzić te 20 minut, bo tyle aż trwa wywiad. No i warto posłuchać naszego rodzimego gościa, który zrobił dużą karierę w e-sportach, wcale nie będąc graczem. A teraz ostatnie ogłoszenia, zanim wyjdziemy z kościoła. Mam dla Was dwie niespodzianki. Nie wiem, jak dobrze znacie wszystkie kanały o StarCrafcie, jak dobrze znacie wszystko, co się dzieje. Tak czy inaczej, ostatnio pojawiły się dwie małe ciekawostki. Otóż pojawiły się sylwetki nowych jednostek w Heart of the Swarm. Nowych jednostek dla Terran i nowych jednostek dla Zergów. A zatem uwaga, uwaga, tak oto będzie wyglądać obrys nowej jednostki Terran. Mi też niewiele mówi. Czy potrafimy odgadnąć, co tu mamy? A więc mamy u góry coś, co wygląda jak miotacz ognia. Tak myślę, że możemy posądzić to o miotacz ognia. To jest takie jakieś wielkie działo z zapłonem od dołu. Tu pewnie mamy jakiś tułów i tarczę. Okej, możemy mieć tarczę. A w drugiej ręce mamy cholera wie co. Tak czy inaczej, kolejna wyglądałoby na to pierwsza jednostka, nie wygląda mi to na wielkiego mecha.
Już do nas wita. Natomiast kolejna niespodzianka dla wszystkich zergów. Oto jest zarys nowej jednostki zergów. Takie wielkie coś. Wygląda to jak jakiś pająk. Wygląda, jakby miało atak melee, ponieważ zauważcie te takie hakowate, hakowate, wielkie, paskudne macki z przodu i zęby. Wygląda to ogólnie jak taki zmutowany zergo-hydralisk, jeśli popatrzymy na sam ryj, a w tyle ma coś, co wygląda jak wielki kokon. Tak czy inaczej, możemy sobie oczywiście spekulować, jednak wszystko Blizzard pewnie wyjaśni na najbliższym BlizzConie, a jak nie, no to <laughs> przekonamy się przy okazji premiery Heart of the Swarm. Tak czy inaczej, myślę, że już w ten weekend przed nami wiele, wiele interesujących informacji, nowinek ze świata StarCrafta, a szczególnie z okazji nadchodzącej premiery Heart of the Swarm. Będę Was trzymał na bieżąco. Myślę, że podczas samego Battle.net, nie Battle.netu, tylko BlizzConu, będę na bieżąco update'ował stream informacji na naszym profilu na Facebooku. Zatem jeśli interesują Was ciekawostki, jeśli chcecie mieć taką esencję tego, co Blizzard wyjawił na BlizzConie, no możecie wejść na nasz kanał na Facebooku, tam wszystko będzie opowiedziane, tam dostaniecie najlepsze smaczki z tego, co się pojawiło. Tak czy inaczej, czas już kończyć. Tymczasem Yegwen zabiera się za kręcenie dwóch ostatnich finałowych gier tygodnia z DreamHack Valencia, Boże, DreamHack Valencia, który przeciągnął się rekordowo aż 3 tygodnie. Nie do końca to jest <laughs> to, co zamierzałem, jednak odpuścimy Jegwenowi, bo to jest fajny gość. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa.